Nagrywa się? Chyba tak. Cześć, ja jestem Boleś, a to jest Minecraft. I w ostatnim odcinku zdobyłem diamenty. W pierwszym odcinku, tak naprawdę. I niektóre osoby mi nie uwierzyły. Więc teraz tak. Boleś, ty. Survival mode. Nie ma tutaj. Gdyby był creative, z creative z jakimiś cheatami czy coś, z, z komendami, to byłoby tutaj napisane cheats, ale tutaj nie ma. To jest świat stworzony oryginalnie. Yy, przeze mnie normalnie. I to, że nie stworzyłem yy, świata na filmiku, to nie oznacza, że, że już jest wszystko w ogóle nie, nie, te, nie leczyć i tak dalej. Yy, wykopałem sobie obsydianu wystarczająco na, mm, na portal do Netheru, ale zdałem sobie sprawę, że mam trochę przesrane, oglądając swój filmik już na YouTubie. Zdałem sobie sprawę z tego, że mam mało jedzenia i trzeba już wracać. Pozbieram sobie trochę żelaza przy okazji. Tak, tak na szybko. Dobra, tu się kończy. Wezmę sobie o tak. Nie, nie będę jeszcze jadł teraz. Teraz mi się jeszcze nie opłaci. Redstone'a sobie wezmę. To jest lawa, okej. Trochę lipa by była, gdybym do lawy wpadł w tym momencie. To by było strasznie do dupy. Creeper! Oh man! Żeby on mi tutaj tylko nie zaskoczył. Już myślałem, że więcej diamentów tu jest. Dobra. Lecimy, lecimy. Creeper! No i poszedł na trzy strzały. Trochę mało gadam, wiem, wiem. Tak, kolejne, dobra, nie. Ja mu już się nie dam. Złota nie biorę, nie jest mi potrzebne kompletnie. No i odkryłem też, że nie trzeba za każdym razem tak jakby mm, szukać gravelu, żeby zdobyć flint. Można po prostu y, wziąć sobie jeden gravel, tak? Jeden żwir. Y, po czym po prostu go stawiać. Y, stawiać i tak jakby, nie powiem odstawiać, ale tak jakby stawiać na nowo.
I wtedy i go niszczyć oczywiście z powrotem. No i, no i po jakimś czasie. Kurde no. Pal wroty, mały śmieciu. Dobra. Um, I po jakimś czasie tak czy inaczej wypadnie nasz umarzony, wymarzony kurde flint. Jak wysoko, ja pierdzielę. Nie, ja sobie to zjem na razie. I w ogóle sobie zjem jeszcze marchawkę. Bo w razie jakiegoś upadku czy spotkania z jakimś mobkiem, a jak nie mam jedzenia, e, wolę mieć trochę H P chociaż w zapasie. Więc sobie poczekam momencik, aż się to odnowi całkowicie. Dobra. Przy okazji wykopię trochę kobla do podbudowania. Patrz, ten, ten kurde kilof już się zużył trochę. To jest dopiero niepokojące. I wiem, że tutaj teren wygląda nienaturalnie, ale ja tutaj nic nie grzebałem przy tym świecie. Mówię poważnie. Nic tu nie grzebałem. Wiem, że ciężko jest uwierzyć w takie rzeczy, ale ja tu naprawdę, kurde, nic nie grzebałem. Okej. Troszeczkę wysoko, ale ja się spierdzieliłem stąd i przeżyłem. Dobra. Gdzie jest ta dziura, przez którą wleciał... A! Jezu, jak się wystraszyłem. Ja pierdzielę, jak ja się wystraszyłem. My God. Ja pierdzielę, jak się wystraszyłem. Uff. Boże drogi. Dobrze, że do lawy nie spadłem. Dobra. Żelazo dawać. Ja sobie muszę, ja sobie muszę zrobić yy, zbroję. Tak być nie może. Nie może być tak, że jakieś kurde lamerskie mopki będą mnie zrzucać i zabijać. Jakiś kurde creeper mnie zabije. Z diaksów jeszcze chyba zbrojki nie będę robił. Drewna nie mam, żeby sobie zrobić siekierkę. Więc teoretycznie to na razie mm, powiedzmy sobie szczerze, nic nie mam. Zbroję dla konia sobie wziąłem tak tylko profilaktycznie, jakbym kiedyś konia używał i pewnie tak będę robił nawet. E, bo może się przydać posiadanie konia, bo to jest całkiem spoko sprawa.
Można też ewentualnie zrobić swoją armię psów, ale to jest taki pomysł, powiedzmy, nie dla mnie. Tak jakby. Wolę samemu mieć bezpośrednio pod kontrolą konia niż, niż mieć wilka, który może zawsze sobie wpaść do lawy. Bo go na przykład szkielet rzuci czy coś. Dobra, poczekam, aż się cały przepali. Dobra. Nie chcę zmarnować, kurde, żarcie.
No i dziewięćdziesiąt petrole czy
Długo jeszcze? Eee. Ja sobie też ziewam, kurde. Ej. To Boże jedyny. No dawać to szybciej, kurde, żelazo. Całe, całą zrobię zbrojkę albo tyle, ile mogę zrobić, bo, bo nie mam zamiaru się, kurde, pierdzielić z czymś. Przestawię sobie mikrofon, żeby było lepiej słychać. Teraz powinno być znacznie, znacznie lepiej. Ten węgiel, mam nadzieję, nie będzie potrzebny. Proszę cię, nie bądź potrzebny. Chcę mieć, chcę mieć chociaż cztery węgle. Ech. No, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej. A, wypali się, przepali się normalnie bez tego węgla ostatniego. Zabiorę go tak na wszelki wypadek. Ajajaj. To dopy troszkę. Dobra, come on, come on, szybciej, szybciej, szybciej. Ja nie mam czasu. Kurde, nie mam czasu. Szybko, szybko. Exp poleciał. Okej. Cyk, cyk, cyk.
bardziej
Mhm. Cyk, cyk.
napięciowy.
No i starczyło mi na wszystko poza spodenkami. Dobra, ale to luz. Żelazo jest od groma. Od gromu, kurde. Grom jest spoko.
Sprawdzałem nawet przed
Jestem na jakiejś półce skalnej.
około godziny.
Kolejny dungeon? To są jakieś żarty chyba.
Dobra, dawać dirta. To jest spawner szkieletów. Słychać. Nie, ja tu wolę nie wchodzić, bo kurde mnie zastrzelą te szkielety stąd i się skończy moja przygoda z diamentami. A tego chyba bym nie chciał. Ja się to muszę szybko wbić po prostu. No i już. Mhm. A płytę sobie wezmę. O, no proszę bardzo, płyty są bardzo przydatne. Są spoko nawet. Nie tyle co przydatne, ale są po prostu spoko. Siodło. A też sobie wezmę zamiast tego gunwa. Dobra. No to już można wychodzić. Na luzie. Jakby co, to Eurotruck się dzisiaj nie pojawił z powodu bardzo długiego e, i powiem nawet, że zbyt długiego mm, czasu uploadu. Wiem, że tu jest wioska. Podczas oglądania swojego filmiku dopiero ją zauważyłem na początku gry, ale w sumie gdybym ją zauważył, to bym nie miał diamentów. Ja kurde nie wiem, co mnie teraz tak ekscytuje, że ja cały czas gadam o tym, że jakieś kurde szczęście zaważyło o tym, czy, czy mam kurde co, coś, albo nie mam niczego. Nie, nie będę tych świń jeszcze zabijał, bo... Ej, ale jaka dziwna wioska w ogóle, na wodzie się zrespiła. Ej, te wieśniaki tam utknęły, kurde. Ej, ale fajnie. Dobra, jest kurde kowal. Jedyna rzecz w wiosce. Dzień dobry. Wow, gościu. Wow. Ten koleś robi niezłe interesy. O, diamencik. Dawać go. Jabłuszka się przydadzą. Zamiast... Mm, czego? Uff, zamiast tego. Zjeść, zjeść coś. Kurde. No i spoko, ta wioska już w sumie... Nie, no ma, ma mi coś do powiedzenia, bo jest, jest zboże, więc można zrobić chlebek. Ziemniaczki. A, no tak, śmieci. Hm.
Już jesteście na lotnisku, to można zacząć
Tylko po co mi jest, kurde, to, te kamienne rzeczy? Po co one mi są? Po, po, po jaką cholerę? Dobra, cyk. Cyk, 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 cyk.
Wiadomo, że najlepsze to jest zawsze
Spadać mi z tym. A, no mam sianko, przecież mam tu miejsce.
trochę kuchnia.
Dobra, okej. Tam jest pająk, spoko. Co to zające były zawsze takie wielkie? A ty, kurde, gnojek się rozpędził, dziad jeden. No już na dwa hity padają te wszystkie biedne pająki. Baranina, to jest najlepsze mięso. Kamienne gunwo można wywalić. Wełna się też przyda. Gravel można wywalić. Owce, kurde, na hita. Okej, tu jest akurat jeszcze las. Także jest z czego zrobić sobie domek. Jest creeper, oh man! O ty gnoju jeden. Dlaczego on jak wybuchł, to jeszcze był przez chwilę? Nie wiem, nieważne. Dobra, wezmę sobie jeszcze tych... A! Spadaj! Uhu, na hita poszedł. Tych łuków to nawet nie ma co, co zbierać, bo one i tak są zawsze uszkodzone. I to dosyć ostro. Dobra. Cyk. jedenaście tych i osiem tych, okej. Okej, dobra. Ciśniemy. Trzeba zrobić domek w końcu. Z kobla nie będę robił domków, z kobla są zazwyczaj moim zdaniem takie słabe. Na razie nie będę robił czegoś takiego bardziej, powiedzmy, zaawansowanego, zrobię tylko jakieś najprostsze gunwo. Mm, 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 mm. Czemu ja dopiero teraz dostałem achievement za zbieranie drewna?
To. Okej. Mogę sobie skraftować spodenki z diaksów i to zrobię. Okej. Już nie wiem, czy sobie nie zaoszczędzić tego ostatniego na klatę. Nie, zaoszczędzę to sobie. Chociaż. A walić to nawet, jeśli będą diamenty, to już będzie, to już będzie ich więcej. Nie no, cztery drewna i już kurde się najadłem. O, wracaj tu.
Coś takiego
Dobra, cyk, cyk, leci, leci. A, to, to się powiem tutaj. <laughs> Okej.
Daje wyjeżdżałem.
Zrobię sobie ten, y, zrobię sobie portal do Netheru od razu po zrobieniu chaty.
Dwa.
Okej. Jakby co to toporek, y, jakby co to toporek y, zadaje jeden H P mniej obrażeń od miecza. Czyli jeśli mamy diamentowym, diamentowym, diamentową siekierkę i żelazny miecz, to będą, będą y, zadawały tyle samo obrażeń. I będą tak, takie same na wersji jeden osiem.
Coś tam się potoczył, jechałem na szybko chyba, czy coś takiego.
No. Dobra.
Ale tak
Eee, jo.
na drodze codziennie
Mm, dobra. Cyk. No, powinno wystarczyć tyle tego drewna. Eee, w sumie to mogę sobie zrobić taki domek most i to jest chyba dobry pomysł. Pierwszy raz w sumie takie coś zrobię. To, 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 ej, to jest kreatywny pomysł, powiem szczerze. Nigdy czegoś takiego nie wymyśliłem. Wymyśliłem, kurde, domek na nabrzeżu, ale no w sumie nie wymyśliłem, ale nie wymyśliłem, kurde, nigdy nie wpadłem na to, że można zrobić, kurde, domek yy, z tego. Mo- domek most jakby. Okej, cyk. Poszło dwanaście schodków. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Okej. Okay. Wezmę sobie to.
A, no tak, już dawno.
A, no tak. Eee, to sobie wywalę jabłko. Okej, no i budujemy.
No, właściwie. No, żałowo.
Domek most. No kurde, oryginalnie, powiem szczerze.
Akurat jak ja tam byłem,
Nigdy tego nie widziałem, nie słyszałem.
trzy N
Nie budowałem.
Ech, słyszałem o domach w moście, który, a celem mostu, że celem mostu i tak było prze, przeprowadzić coś tam przez coś tam. E, ale tak, żeby, żeby domek, żeby most miał cel, żeby był domkiem, to jeszcze nigdy czegoś takiego nie wymyśliłem, ani nie widziałem. Okej, cyk, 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 cyk. Okej. Okay. Nie starczy mi na ściany.
Wszystkim, no tak.
W sumie to podłogę mogę z kobla zrobić. Nie, w wodzie tego lepiej nie zbierać, bo, bo w wodzie to pójdzie wolno dosyć. O jest.
No bo tam chyba dziesięć tych, dziesięć albo dwa
Znowu te dźwięki.
działały.
Nie, kurde, walić to. Co jest z tym? A, bo tam jest jaskinia, to dlatego. Okej. To może z kobla, z kobla chyba zrobię ścianę. To jest nawet spoko pomysł. Mm, tylko czy wystarczy mi, żeby to poszerzyć? Chyba tak. Poszerzę sobie o jeden. Bum. Cyk, cyk, cyk. Klik, klik, klik. Oj, klik! No i proszę. Dobra, pięć tych. Tak sobie zrobię. Mam inny pomysł. Może zrobię tak, że... Co? Aha, okej. Mhm.
Pierdzie tam stąd.
Mm. <laughs> Dobra, i będę robił tak co drugi ten tutaj takie coś, takie okienka. One nie będą szybą wypełnione, bo mi się nie chce robić szyb, kurde. To mi tylko węgiel zużyje. Dobra.
O.
Dobra. A zrobię tutaj...
Tylko.
Przetarycia też. Kurwa, straciłem ochotę, kurwa, jeżdżenia na tym.
W sumie to mogę zrobić inaczej. Gdyby portal do Netheru... Gdybym kurde to zmierzył, przymierzył tak, żeby to był portal do Netheru, musiałbym to jeszcze jeden blok poszerzyć. To zrobiłbym tutaj portal do Netheru.
Tą krem.
Chociaż w sumie mogę to zrobić. I zrobiłem sobie, wiadomo, na, na pełny portal do Netheru bez, bez obciętych rogów.
Salvage Mine obok siebie.
Dobra.
I po przeciwnej stronie jest safe house.
Mm-hmm. No nie, kurde, no.
Zabija do nas.
No ja.
E, tam
Nigdy nie budowałem z obsydianu na survivalu, więc dlatego, kurde, mi sklikuję.
to jest party, third party. Przy samym fajnie jest ich tam chyba, nie wiem, z osiem. I tam też paliwo wrzucałem, ale zdaje, czy
O nie, źle wymierzyłem. Ja pierdzielę, źle wymierzyłem, czyli jednak muszę obciąć rogi.
jest jeszcze Long Wine, czyli jest Component Mine,
Hmm, hmm, hmm. Dobra.
to w Town Hallu ukryłem trzy tysiące
Mhm.
taką beczek.
Dobra.
Ja to się komuś nudziło, ja wziąłem kontener, zebrałem
Chodź. A, dobra, kurde, bo się zagapiłem. Ała, kurde.
nie czym, tylko z czym? Z flaszką, synku, z flaszką.
Dobra. Spinbota aktywujemy. Zzzzt. Chwila, inny pomysł. Prosto. Ziu! O Jezu. Muszę to szybko zmienić. Ok.
Kurwa, od razu na parku.
Mm. Kurde, szybciej. Jest, dobra, poszła. Dobra, już słońce się, kurde, zaczyna zachodzić. Bum, bum. Cyk. Yep. Iść do Netheru? Czy nie?
Mają zajęć mało przynajmniej
To tutaj zrobię, zrobię to tak, żeby było tu, tu, tu i tu. Okej. Mnie zawsze wkurzały te dźwięki portalu do Netheru. One, one mnie zawsze irytowały i to dosyć ostro.
Że kurde nie daj.
To już, ca to już cały cobblestone? Nie. Dobra.
Wiesz,
Mhm.
tam nosa opukiwał tyłek.
Okej. Okej. Okay. Tu, tu i tu. Dobra, mam już portal do Netheru. Powiedzmy, że bym obcinał tutaj to. Podnosiłbym tak, a jako że bot w tej grze nie jest tak mądry, żeby parkura odpierdzielić, to jeszcze obetnę tu, tu, cyk i wskakujemy. Dobra, do Netheru jeszcze nie jedę. Muszę sobie tutaj wszystko ogarnąć, żeby to wszystko było w tym domu działało. Mhm. W okna mogę wstawić crafting w sumie. Bum, o fuck, troszkę nie trafiłem. Troszkę źle przejechałem. Dobra, wyro kurde robię. Podwójne. Hehe. A bo mogę, co mnie tam. Mięciutkie wyjście z Netheru. Chociaż stawianie łóżka przy portalu do Netheru chyba nie jest zbyt dobrym pomysłem. Ale co tam. Dobra. Piecyk. Węgiel. I przepalać to. Ja w tym czasie pójdę spać. Okej. I nie wiem, ile trwa odcinek, bo tego pojęcia nie mam, ale chyba już wystarczy, jako że już ma mam domek gotowy, więc e, ja się z wami żegnam. I jakby co, to progresu żadnego, poza jakimiś takimi nudnymi rzeczami, jak na przykład kopanie obsydianu, będę ucinał. E, ale tak to, tak to nie będę robił innego, żadnego w ogóle progresu podczas kiedy was nie ma. Co się stanie? Da się rozwalić portal? Jak nie będzie to na odcinku, to po prostu nie będę nic robił. I tyle. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa, pa!